Halo, wszystko działa? Dobra, działa. Chwilę mi dajcie. Zaraz coś porobimy. Chwileczkę. Tu muszę tylko ogarnąć sobie wszystko. Dobra, chyba działa. Ale w sumie to nie wiem, czy działa, czy nie działa. Dobra, to będzie działać w razie czego. To na razie spokojnie. Spoko loko. Siemka TST, podłoga 2, podłoga Damianek, podłoga 3. Jak jesteś nowy, zostaw subika i łapeczkę. Witam Ciebie serdecznie. Zaraz lecimy, tylko jeszcze wszystko chcę ogarnąć sobie tutaj. Tak po kolei, wiecie, tak klasycznie. Długi będzie stream, więc spokojnie. Kurde, jakiegoś laga mam. Mam nadzieję, że mnie nie laguje. Akuratnie. Zaraz wszystko będzie działało, spokojnie, widzowie.
Chwilę. Muszę sobie tu tylko czat jeszcze odpalić, w razie czego. Matko. Jakie to było głośne. Dobra, wszystko działa chyba. Mam sobie na Discordzie jeszcze nie przeszkadzać. Jeśli ktoś jest nowy, to zostawcie subika z dzwoneczkiem i wbijajcie na Discorda, link macie w opisie. Ja już mam suba od jednego miesiąca, więc no. No to git, git. Szacun za to. Kurczę, bo ogólnie chyba naprawiłem ten test subskrybujących, ale nie wiem, oparcie powinno się takie coś wyświetlać. Ale jakby nie wiem w sumie już sam, czy to się będzie wyświetlało, czy nie. <clears throat> Zapraszam was na Discorda. Od razu. Dobra, no to co by wam tutaj dać? Czekajcie chwilę. Ja muszę sobie na telefonie odpalić ten czat, żeby było ok. M kanał. No okej. Co wam by tutaj dać? Amonga? Bym coś innego dał wam, ale nie wiem w sumie co. Co możemy porobić? No na razie Amonga chyba standardowo. Dawno w sumie nie grałem. Bo mi się nie chciało totalnie. A, muzyki nie ma. Czemu nikt nic nie mówi, że muzyka nie działa? Halo. Właśnie mnie widzowie wkręciliście. Bo nie powiedzieliście, że muzyka nie działa. Powiedzcie, czy to przynajmniej mnie dobrze słychać chociaż. Lub coś. Co jest? Europa. Live de vexolek. Wywalili mnie od razu.
Git słychać? No to git, git. Ogólnie zaraz będę mieć chwilę awka. Bo będę musiał jedną sprawę jakby zrobić, taką. Nie, że grać czy cokolwiek, czy rozmawiać. Zapraszam was wszystkich na mojego Discorda. Dobra, starczy. <laughs> S. Dobra, lecimy tutaj. To się znam, zostawcie subika z dzwoneczkiem i wbijcie na Discorda, link macie w opisie. Macie również dotacje, ale są zbyt głośne, więc nie róbcie mi tego. Crewmate'ik. Nie no, dobrze Among Us chodzi. Jest też lepsza jakość już. Kurczę, szkoda, przestałem streamować. Jak zostać u ciebie moda, musisz być na moim Discordzie, musisz być aktywny na streamach. No i jeszcze przejdziesz rekrutację po prostu na moim Discordzie. Bo jakby jak masz moderator na YouTubie, to i masz na Discordzie. A rekru na jakiegoś moderatora, pomocnika na Discordzie i na YouTubie, no to będą, myślę, że za niedługo. No musisz być aktywny i być na moim Discordzie, to jest obowiązkowo. Dobra, taka gra jest bez sensu. Jakby więc XD. Live. Trzeba się trochę popromować, co ja wam powiem, widzowie. Wtedy była dobra forma, było po 20 osób. A teraz no troszeczkę słabiutko się zrobiło. To bardzo słabiutko się zrobiło. To jestem aktywny, jestem na Discordzie, tylko jeszcze nie przyszłem rekrut. No to git, git. Jak jesteś już na Discordzie, to już jest jeden plus. I jeżeli jesteś aktywny, dobra, tu nie ma chyba sensu siedzieć na tym, a nie, już startuję na szczęście.
Impostor. Kiedy zrobię własny kod. Kiedy będzie troszeczkę osób na moim Discordzie. Znaczy ogólnie osób mamy 200 prawie już. Ale do grania po prostu na kanale. Ja sobie siedzę na kanale na razie zmutowany. Patrzę, czy nikt nie wbija. Witam 6 osób. Jak ktoś jest nowy, zostawcie subika z dzwoneczkiem, wbijcie na Discorda. No i tak jak mówię, no musicie być na Discordzie, żebyście pograli na moim własnym kodzie jakby. Że będziemy sobie gadać i grać, nie? Tak jak kiedyś było. Bo już miałem przerwę od streamów, nie wiem, parę tygodni. Chyba nawet. W ogóle właśnie, wesołych Mikołajek wam życzę, tak w ogóle, bo na Discordzie już wam życzyłem, ale dla nowych też wesołych Mikołajek, które były wczoraj. Ale wczoraj streama nie robiłem. Tutaj węcik będzie. Jednak nie. Co to? A żeby zagrać, to mówię, obowiązkowy subik z dzwoneczkiem, łapeczka, no i Discord. Bo jak ktoś by dał suba, to byśmy zobaczyli od razu, czy ten alert działa. Bo nie wiem, czy działa. Dobra, no nie mogę tak grać, po prostu jak się nie da, nie? Jaką grę proponujecie? Zaraz. No i oczywiście gra mi się zbugowała. Aż 600 subów, może kamerkę lecimy, co? Dawaj, dawaj. Nie, dobra, tutaj też nie ma sensu, widzę. Ja nie wiem, co się w sumie dzieje z tymi ludźmi. Co chłop robi? Dobra, startujemy. Znaczy lecimy, no. I znowu crewmate. I znowu będzie to samo. No tak, ludzie będą wychodzić. A jest z wami, no właśnie widzę. Jak co?
Co jest? Oho. Dobra. Czekajcie chwilę. Bo ja teraz muszę tutaj dodać sobie nie to, tylko dodać okno. Przechwytywanie okna. O, jest git. Może trzeba troszeczkę to przyciąć. Tak, możesz autograf. Na Discordzie cię, na Discorda zapraszam po autograf. Mordeczko. I co tu mam zrobić? Tak, mam rozszerzyć ten ekran? Dobra, to rozszerzamy ten ekran tego. Niech będzie. No jest git chyba. Pominięcie klatek. Ho.